Cześć, z tej strony Proca i witam was w kolejnym odcinku i suchar na początek dnia dobrego. Czym oddycha pornosem? Uha, ha, ha, uśmialiśmy się. Dobra, jedziemy. Nie ma co zwlekać. Oj, poczekajcie. Momencik, ops. Wszystko w porządku, musiałem zatrzymać na chwilę nagrywanie, acz ponieważ... Dobra, jak się tu jeździło? Aha, tak, dobra. To się przychylono boki, nawet nie wiedziałem. Dobra, nieważne. Chło. Siema, synek. Dziecko. Chło. O. Tam jakiś wyleciało. No, do góry chcę. Chło. Uje. Chodź tu do mnie. Chodź. No, żryj koło. Niam, niam. O, o. O, wbiłem mu głowę w ciało. Dobra, teraz trzeba skoczyć tu do góry. Chcę skoczyć na to siano. O, wyszło. Co się stało? A, tam. I nic, tylko kogoś zabiłem. No. Teraz będę po jakiś grochu. Nie wiadomo czym. Chło. Nie dotykać. A, miło. Czemu nie dotykać gilotyny? Ja tego nie rozumiem. No cześć. Gniotę ci jaja. Hyc, hyc. Nie, nie stopy jaja. Hyc po jajcach. Hyc. Ups. Nie wiem gdzie dać. Czemu on nie zginął? Miałeś zginąć. Czekaj, to ja cię wykończę w tym momencie. Co to było? What the fuck? What the fuck was that? Dobra. Jeszcze raz szybko, może teraz na wyjdzie lepiej. Siema. Siema. Mam go, zaraz się stopa. Chło. Chło. Nie przejmujemy się nikim i niczym. No, ścinaj mnie. Chło. Chio.
Dobra, jedziemy. Po schodach. What the fuck? Dobra, chcę przeskoczyć. Przepraszam. O, koleś jakąś maczugą wymachuje. Dzida. Nie. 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 Nie! Nie! No, oczywiście. Dobra, nie, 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 nie. Limbo chyba robiliśmy. Pokémon Adventure. To jakieś nowe, czy co? O, jakieś nowe. O, cześć. O. Dziecko. Dziecko, mam dla ciebie zadanie. Tak. Tak. O, mama. Cześć. Dziecko, dziecko. O, dzięki za Pokemona. Pojadę sobie na nim. Prowadź mnie! Na koniec świata i jeszcze dalej. O kur... O, to jest... Skubańcy. Dobra. O, cześć. Zrobię to bez ciebie, synu. Dzięki. Ty jedź. Bo mam sobie ręce, ale to nic. O. Nie, nie. Co tam było? What the fuck? What the fuck? What the fuck? To jest głowa. Ja sobie połamałem ręce. Ping. Hehehe, omijam wszystko. Diglett's Cave. Nie chcę do Digletów, nie lubię Digletów. O, what the fuck? Pokemonie? No! Naprawdę. Chcę to przejść, bo to jest fajna mapa. Podoba mi się. Dobra, dziecko zostawiamy na schodach, jak to zrobiliśmy wcześniej. Pojedziemy sobie bez niego. Salto! Dobra, puścimy. Powiedz tu puścimy Pokemona przodem. Nie, bo po co? Dobra, tutaj się zatrzymamy. Puścimy Pokemona przodem. No tam rzuci tym swoim Pokebolem, utnie sobie łeb. No. Pierdzielaj. No, trzeba było to dotknąć, a przynajmniej połamał sobie przy okazji rękę. Chło. Dobra, tu po twarzy jakimiś zostajemy robakami. Nasz Pikachu leci. O, on go rozwala. No rozwal go.
Ty, ty, Pokémon. Ej, on tu idzie. Dobra, spierdzielaj. Spierdzielaj. Dobra, puścimy tutaj Pokemona przodem, on tam się nim zajmie. What the fuck? Aha. Chcę pójść do cave'a Digletów. Ho. O, yeah. Mam drugi pieniążek. Diglety! O! O, kamulce! Zostaw! No! Kamulce to są te... Nie pamiętam, jak się nazywało. Hyc! Ała, nie mam rąk. Dobra, masz, tam jest ten Explode, czy jakoś się nazywał. Don't know, I don't care. No po co? On niby to jest mój Pokémon. Dobra, I don't care. Puh. Ała! Zostaw! Nie! Cześć. Oh yeah. O, ja mam do niego wejść? Chcę do niego wejść. Lecimy. Pyk, pyk. O, co to za kupa? Zaraz to przeskoczymy. Może nie tak. Nie! Czemu to mnie zabiło? Nie, furię, wychodzę stąd. Nie. Gramy inną mapę. Mario 64. Dobra. Jedziemy. Hyc o podłogę. Przechodzimy przez znak. Ha. To jakaś kupa. O, what the fuck? Chodzio. Chodzio. Zdobyliśmy gwiazdkę. Jesteśmy świetni. I dziecko nie ma ręki. Ale to nic. Hyc. Cześć. What the fuck? Nie, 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 nie. Dziecko. Jest dziecko. Jest dziecko. Tak. Tam coś było, mi się zdawało. Gwiazdka. A. Nie, kamulec! O, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Kamulce są złe. Czemu on nie wpadł do dziury? Nie, ja nie chcę być tym kamulcem tam. No, weź sobie moje dziecko, ale mnie zostaw. I teraz... Nie!
Spowodujesz same kłopoty. Hypt. Hypt. Salto. Się backflip. Czy się... Nieważne. Ja chcę tam... Nie, zostaw mnie, wielka jadaczko. What the fuck is going on? Tak, dobrze. Pieniążek. Noga, tak. Po co ci noga? Skoro możesz mieć ją zamiast syna, to nie? Dobra, oddałem ci nogę. Weź się zadowól moją nogą. Teraz do przodu szybko. Nie w dziurę. Dziura jest zła, tak. Co to było? What the fuck? Nie wiem, tak pozbyć się kręgosłupa w trybie instant. Dobra, nieważne. Jedziemy dalej. Sortuj. Rating. Animation. Co to może być? Here we go. Bim, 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 bim. What the fuck? Dobra. Nie wiem. I don't... Co to było? Waiting, waiting, waiting. O, cześć. O, dzięki. Tylko czemu nie żyje? Aha. Gdzieś kupię mapę. O, Drawn BMX. O. Zaschło w gardle. Backflip. Podwójny backflip. Plus 100 punktów za zabicie syna. O, krew. Podwójny backflip. Backflip. Aha, to nie było, to dobra. Backflip. Dobra, fajne. Podoba mi się. Backflip. Podwójny backflip. Dobra, prawie dobrze. Backflip. Prawie dobrze. Backflip. Będę robił tam, gdzie da się zrobić. Nie będę już tak przesadzał strasznie. Przed chwilą przesadzałem, zrobiłem wszędzie. Backflip. Pojedynczy. Backflip. Dobra. Dziwne na to, że tam nie mam robić backflipów, tak? Tak. Jedziemy. Backflip, double backflip. Yeah. Aha, czemu się chyba skupił na jechaniu? No. Backflip.
Nie mam rąk. Fajnie. Superman with harpoons. Muszą być dwie ręce, nie jedna, dobra. Superman. Superman. Obrotowy man.
Hello there, how are you doing?
Cicho, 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 cicho. Cicho, cicho, cicho. T-Rex Skeleton Right. Okej. Co to jest? Ja chcę to. Ja chcę do tego. No. O, o. Mam swojego dinozaura, a wy nie. Jestem fajny. Uje. Co tak mało? Nie. Nudne. Dobra. <laughs> Dziecko, przyjmuj na plecy, znaczy się. Dziecko! Czemu cię nie ma? Ja nie chcę zostać jeżozwierzem. Pro. W tyłek, w tyłek. Było łatwo. Chcę zobaczyć, jak on tańczy. Gdzie? O, dobra. Nie wiem. Go like a pro. Follow the white line. Aha. Mam followować light. Puf, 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 puf. Bara, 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 bam, bam, bara, bam, bam. I don't care. Aha, to zwolnimy trochę. Aha, bo to jest dziecko. Idziemy. Yeah. O, ludzi dużo. Dobra, zrobiłem tylko dwóch. Nie. W tej grze nie mam zamiaru nikogo mordować. Aha, fajny skok na końcu.
Get ready for the time of your life.
Cicho, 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 bądź cicho. Gdy coś mówię, nie przerywaj mi. Quality Meat Factor. Dobra, pojedziemy sobie tobą, bo mi się tak podoba. Greedy.
I have so much to tell you.
Nie, co ja robię? Nie, nie. Dobra. So many meat.
Dobra, sorry, była mała przerwa. Coś sprawdzić, dobra, idziemy dalej. Niam, niam. McDonald's się ucieszy. Tak te mięsko na kotlety. Idź na hamburgery. Na hamburgery. Fu. Dobra, szybciej. Denerwuje mnie już ten odgłos. Ten, den, den, der, den, den, der, den, den, der, den, den, der, den, den. A, zostaliśmy zgniecieni, się tam zgniata. Tylko dobre mięso przyjdzie. Niam, niam, niam. Mięsko, mięsko. Widzę, że jakieś potylice latają. Dobra. No to na dzisiaj już będzie koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w następnym odcinku. Tak, cześć.